Everyone from United States who want contact with me and will talk about my pigeons can send me a message on my number 0049157305655059. I call you back. Best regards from Germany, Kulbacki. Specjalna oferta dla hodowców z Ameryki. Jeżeli chcecie więcej się dowiedzieć z naszej hodowli lub o transporcie do Ameryki, ile to kosztuje, kiedy wysyłam następne, to wyślijcie mi SMS-a na mój numer 0049, kierunkowy na Niemcy, 15 73 05 65 059. W SMS-ie napiszcie swoje imię, nazwisko i swój numer telefonu. Obojętnie czy stacjonarny, czy komórka. Zadzwonię każdemu i się dowiecie więcej, kiedy następny transport będzie do Ameryki. Pozdrowienia.